Teraz proszę się przedstawić i
Dzień dobry.
głośno, głośno.
Imię i nazwisko, prosimy.
Dobrze, tak.
Organizacja, prosimy.
Tak, ja nazywam się Roxana Bagińska, reprezentuję organizację Lokalne Inicjatywy Społeczne. Bardzo się cieszę w ogóle, że mogę tutaj być. Dziękuję za zaproszenie, ponieważ z OKOPZN jestem od ponad roku, sercem nie tylko. Dlatego też pozwolę sobie w tym miejscu złożyć wniosek formalny do zarządu OKOPZN o utworzenie Rady Młodych. Dlatego, że bez młodych ludzi będzie nam bardzo ciężko wygrać walkę o nasz kraj. Mamy wspaniałą młodzież, mamy cudowną młodzież, tylko młodzież mamy zindoktrynowaną przez tych polskojęzycznych reprezentantów Okrągłego Stołu. Młodzi ludzie, pozwoliłam sobie skontaktować się ze szkołami średnimi oraz z uczelniami. Młodzi ludzie łączą się na różnych aplikacjach z tymi politykami i są przez nich indoktrynowani, nie mają świadomości politycznej, mają tylko przedstawioną tą iluzję, którą oni im przedstawiają, przepraszam, trochę zestresowana. Więc uważam, że <laughs>
Ale pięknie pani idzie. Pięknie.
Rady Młodych na całym terenie Rzeczypospolitej, najlepiej w okręgach, żeby znaleźć koordynatorów, którzy okręgami stworzą młodych i w Radzie Młodych powinny znajdować się osoby od 18 do 26 roku życia. Koordynator powinien mieć powyżej 26 lat. Tych młodych ludzi trzeba uświadomić, z kim i z czym mają do czynienia, kto tak naprawdę ciągnie za sznurki i kto finansuje ludobójstwo narodu polskiego. Dziękuję.